Trzeba ogolić pachy. Zwykle też wskazane jest przeprowadzenie konsultacji przedzabiegowej. Przed każdym zabiegiem też zwykle przeprowadza się test Minora, czyli wybarwia się za pomocą takiego specjalnego testu obszary, które szczególnie mocno się pocą i wtedy wiemy, w jaki sposób i gdzie przede wszystkim przeprowadzić ten zabieg. W naszej klinice też w celu optymalnego przeprowadzenia tego zabiegu często korzystamy z pomocy na przykład kamery termowizyjnej, która pozwala nam zobaczyć, w jaki sposób podgrzewamy cały obszar zabiegowy, pozwala nam ograniczyć ilość powikłań związanych z przegrzaniem skóry, czyli punktową aplikacją zbyt dużej ilości energii, jak również unikanie sytuacji, że niektóre obszary będą poddane zabiegowi w sposób niewystarczający, czyli temperatura osiągnięta w niektórych obszarach będzie za niska, żeby wywołać efekt. Kamera termowizyjna w większości eliminuje nam te, te wszystkie mankamenty i zagrożenia, więc bardzo często jej, jej właśnie ją używamy przy tego rodzaju zabiegach.